Dziś witam wszystkich moich fanów z Torunia. Jak powstała nazwa miasta Toruń? Antosiu, powiesz nam? Antosia nie powie. Jesteśmy dzisiaj na wycieczce na feriach zimowych. I tu jest Antonina właśnie. I przyszliśmy na taki punkt widokowy, z którym dobrze widać panoramę Torunia po drugiej stronie Wisły. Geneza nazwy miasta Toruń była taka, że wieża w Toruniu rozmawiała z rzeką w Toruniu. I wieża mówi do Wisły chyba runę, a Wisła mówi Toruń. No oczywiście z Toruniem związana jest postać Mikołaja Kopernika. Mikołaj Kopernik to postać, która jako pierwsza na świecie zauważyła, że Ziemia kręci się wokół Słońca, a nie Słońce wokół Ziemi.
Super, to rzeczywiście.
I on dosyć dawno temu już na to wpadł i związany był z Toruniem. A z jakim jeszcze miastem był związany, a właściwie z jaką wioską był związany Mikołaj Kopernik?
Nie,
Frombork. Z Fromborkiem też był związany Mikołaj Kopernik. Z czego jeszcze słynie Toruń, Antosiu?
Przestań mnie męczyć
Z pierników. Z toruńskich pierników. I ile mostów na Wiśle jest w Toruniu jeszcze? Tu jest most kolejowy, jest jeszcze jeden most drogowy. No i tu jest ten stary, tradycyjny most drogowy, dawna Krajowa Jedynka. Chcesz takie zdjęcie na huśtawce?
Ja mogę pójść, ale można się na nie w ogóle pójść?